Był piękny, słoneczny dzień, kiedy mandaryna spotkała cebulę. O, cebula? Czego? Cześć kochanie. Ma, ma, ma! O, jakie to przyjemne! nie? Bobus Nagle do akcji wkracza Michał Wiśniewski, który zaczął ci cebulę i mandarynę. Z tego powstał trójkącik. O, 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 ojej, jakie to było piękne życie! życiem! Od Jak tam trybunko się powodzi? Ready, ready! Czemu? Mar Martina od ciebie odeszła? Jak ten nekik? No tak, bo ty widywałaś, że Kochanie. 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 Kochanie! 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 Nagle mandaryna zaczęła gwałcić cebulę od tyłu. Mamy 20 lat, to jest bardzo, Jak może? Dwa tygodnie później cebula miała dzieci z Michałem Wiśnieckim, ale niestety nie stopowała cebulę, ponieważ odebrała jej męża.